Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy, poopowiadam o słuchawkach HiFiMan HE400SE pierwsza wersja i porównam je z słuchawkami Superlux HD681. Obiecałem Państwu, że ponieważ te słuchawki długo nie będę miał, że zrobię taki cykl paru porównań z różnymi słuchawkami niedrogimi, żeby mieli Państwo ewentualnie w jakimś przedziale takim dużym cenowym <clears throat> jakąś orientację, jeżeli ktoś szuka czegoś nowego albo chce poszerzyć kolekcję, albo kupić po prostu słuchawki jakieś. Więc po kolei mamy tutaj słuchawki planarne za 250 zł, HiFiMan srebrne, i mamy z głośnikami dynamicznymi słuchawki Superlux HD681. Tu mamy planarne, mamy otwartą konstrukcję, tu mamy półzamkniętą. Choć zasadniczo tak naprawdę jakby ktoś się uparł, to ta konstrukcja HiFiManów też jest półzamknięta, bo tutaj mamy skórkę. Więc sam pad jest zamknięty tak naprawdę od zewnątrz, więc to już jest kwestia, jak Państwo chcą to widzieć. Po kolei Superluxy leciutkie, takie no, plastikowe całe. Troszeczkę klekoczą, troszeczkę jakieś takie artefakty dźwiękowe związane tutaj z pracą tych słuchawek mogą się pojawić, jak Państwo będą mieli nawet na głowie. Muszla i pady są dosyć duże, jednak tutaj nie ma za dużo miejsca na ucho, więc takie odczucie jest, że gdzieś te ucho tak nie do końca sobie tam swobodnie leży. Słuchawki nie są jakieś hiper niewygodne, nie są też super wygodne na pewno. Wydaje się, że są trwałe, <clears throat> ponieważ te kupiłem kiedyś na targowisku już jako używane. Przetrwały u mnie parę lat, tutaj tylko posklejany pad. Tutaj faktycznie popękał te pady skórki. Wydaje się, że to chyba też takie trochę jest pękanie materiału, który się starzeje, a nie zużycia takiego, że szarpnięcie albo coś. Kabelek mamy długi, prosty, 2,5 metra. Długi, prosty kabelek 2,5 metra. Zakończony wtyczką 3,5 mm z gwintem i nakręcaną redukcję na dużego jacka.
Tak to wygląda. Słuchawki są naprawdę lekkie. Tu, proszę Państwa, dużo bardziej, jeżeli chodzi o wykonanie, odczucie, że mamy solidniejszą konstrukcję, jest znacznie większa masa. Ten plastik taki tutaj na muszelni jest taki masywny, twardy. Tu mamy elementowe, znaczy metalowe widełki. Metalowy też pałąk pod tym elementem obicia jest, więc metalowe siatki, to nawet właściwie ryflowana, perforowana, przepraszam, blacha. Aha, jeszcze w Superluxach kabelek jest niewymienny. Na stałe jest ten kabelek ten. Tu mamy kabelek około 1,5 metra, wymienny. Wtyczki mamy jacki, mały jack do każdej muszli. Można więc zbalansowanymi wzmacniaczami zasilać, wyjściami. Z drugiej strony 1,5 metrowego kabelka mamy wtyk kątowy. Przepraszam, kręcę. <laughs> Wtyk kątowy z małym jackiem na 3,5 mm. Niestety bez gwintu, bez redukcja jest nakładana w taki sposób. Nie jest to najlepsze moim zdaniem rozwiązanie. Słuchawki HiFimana są cięższe, ale zdecydowanie bardziej wygodne w noszeniu, ponieważ te pady są bardzo miękkie i sam układ, jak przynajmniej na mnie, u mnie jak na głowie leżą słuchawki, no, momentalnie zapominam, że te słuchawki są na głowie. Więc jeżeli chodzi o wygodę, Superluxom nie za bardzo możemy coś zarzucić, ale dla mnie osobiście HiFimany są bardziej wygodne. Przejdziemy do brzmienia. Brzmienie. Pierwsze, co tutaj jest też bardzo istotne, to... Aha, jeszcze nie powiedziałem o impedancji. Tu mamy 25 ohm HiFiMan, 32 ohmy Superluxy. Nie, natomiast Superluxy mają zdecydowanie większą sprawność. Są dużo, dużo, dużo bardziej głośne niż słuchawki HiFimana. Więc przy porównaniach naprawdę trzeba zdrowo kręcić gałką i porównywałem to też na IFI Zendaku i na Bursonie Virtuozie. Na innych urządzeniach oczywiście też, ale ogólnie jakby większość czasu takie porównania robiłem na tych urządzeniach. No słuchawki grają na pewno inaczej. Całkiem inaczej bym powiedział. Od dołu idąc, Superluxy naprawdę już od dołu potrafią nieźle uderzyć basem. Niżej niż HiFimany. Bas jest szybki też. To nie jest taki bas, który się gdzieś tam wylewa raczej, tylko nawet jeżeli w jakimś aspekcie można go gdzieś przyłapać na takim nieoddaniu pełnej faktury basu, czasami, to ogólnie bas schodzi nisko i jest szybki. Potrafi lutnąć, że tak powiem. Tutaj w HiFiManach nie jest źle, ale w bezpośredniej konfrontacji widać, że jeżeli włączymy sobie na przykład Titanica z YouTube Music i Celine Dion jak śpiewa na płycie Jamesa Hornera i tam są takie uderzenia basu, to tutaj faktycznie Superlux potrafi to wszystko tak ładnie uderzyć tymi basami, różnymi barwami. No tutaj nie musimy się wsłuchiwać, żeby to wyłapać te dźwięki. Później idąc dalej do góry, średni bas, no tutaj już zaczynają HiFiMany się wyrównywać, że tak powiem, z Superluxami. Ogólnie to też jest ciekawe właśnie, bo kolejny raz też mam takie odczucie, że na przykład w moim odczucie na HiFiManach Puzon lepiej brzmi, bardziej jakoś tak autentycznie na HiFiManach niż na Superluxach. Dużo różnych mruknięć z kolei basowych, no Superluxy kolokwialnie rządzą tutaj w tym zakresie. Natomiast HiFiMany gdzieś już idąc do średnicy jakby bardziej starają się tutaj jakby wszystko trzymać w ryzach i iść równo. Bo nie ukrywam, że tutaj ewidentnie czuć od razu w Superluxach taką sporą fałkę. Tu nawet jak mamy takie jakieś skraje lekko gdzieś tam podkręcone, szczególnie wysokie tony, gdzieś troszkę, to nie ten poziom co Superluxów. Średnica, górny zakres basu też. Tutaj już jakby HiFiMany zaczynają brylować, to znaczy wszystko jest fajnie, równo w porównaniu do tych Superluxów, dużo, dużo bardziej naturalnie. Wokale zdecydowanie bardziej naturalne w HiFiManach. Te HiFiMany nie są jakimś high-endem, jeżeli chodzi o tą średnicę też, powiedziałbym, ale zdecydowanie jednak średnica, czy wokale, czy jakieś trąbki, czy fortepian, zdecydowanie lepiej ja odbieram na słuchawkach HiFiMana. Superluxy, one są takie chude troszeczkę, rachityczne na tej średnicy, brakuje jakiegoś dopełnienia i choć HiFiMany nie są takie jakieś ocieplone, to brzmią przy Superluxach w sposób ciepły. Jeżeli słuchamy Superluxów i zakładamy HiFiMany, to mamy uczucie, że pojawia się takie ciepło, ale to jest ciepło natury, bym to nazwał raczej, naturalności. Idąc dalej do góry, gdzieś przełom średnicy z górą, te sybilanty takie Tutaj też z kolei właśnie jak sobie Bono śpiewa Stateless, no to HiFiMany całkiem, całkiem fajnie tutaj to oddają. Jest to takie syczenie, krzyczenie, ale ono jest po prostu minimalne. One po prostu dobrze sobie radzą z tym, ten model, pierwszy wariant HiFiManów 400 SE. No a tutaj już Superluxy idą do góry i jest nieźle, już jest 3, krzy, krzy i tak dalej. Jest naprawdę, już tutaj dmuchają zdrowo. I idąc dalej do góry, HiFiMany, wysokie tony, bardzo, bardzo całkiem naprawdę fajnie oddają, naturalnie. Jakieś blachy, jest blacha jest blaszana, miotełki są też jakoś fajnie dodawane. Ogólnie mamy uczucie na tych wysokich tonach, że to jest wszystko w moim odczuciu jak powinno być. Superluxy no szaleją troszeczkę z tym wszystkim. Jest takie rozjaśnienie, tak jak na średnicy jest takie uszczuplenie i rozjaśnienie. Dalej idąc do górnego zakresu też mamy takie odczucie właśnie gdzieś, że to wszystko bardziej syczy. Gdzieś, czyli od średnicy przez wysokie tony mamy takie uczucie pewnej, nazwijmy to, rachityczności tych tonów. Chociaż oczywiście same wysokie tony, no jest ich naprawdę w Superluxach bardzo sporo. Dużo, dużo tych tonów jest. One nie są wybitne, nie są jakieś tragiczne, to te talerze też nie brzmią jakoś bardzo źle, tylko no ogólnie w takim zestawieniu czuć, że no HiFiMany robią to lepiej wszystko. Jeżeli chodzi, teraz przejdziemy do przestrzeni i prezentacji w przestrzeni, jakiejś holografii, czy jak używając takiego ładnego słowa holofonii. Tutaj mamy źródła pozorne i scena w Superluxach jest bardzo efektowna, bardzo, jest duża, na boki, do przodu, do tyłu. Ogólnie słuchawki mają, że tak to ujmę, rozdmuchane, można powiedzieć, te źródła pozorne, ale co ciekawe, że też myślę, że dzięki tym takim podbarwieniom na przełomie średnicy i góry i góry, to te źródła pozorne są bardzo dokładnie, bardzo dobrze rysowane, jeżeli chodzi o ich orientację. I co też ciekawe, do pewnej efektowności brzmienia tutaj właśnie tych prezentacji jeszcze dochodzi przez to podbarwienie też taki rodzaj mikrodynamiki, że niektóre dźwięki, które są gdzieś, źródła pozorne gdzieś daleko, niby hen, ale one się wydają takie bardzo dynamiczne przez to takie podbarwienie, a jednocześnie prędkość, bo te superluxy są szybkie w całym paśmie tak naprawdę, pomijając pewne odstępstwa od natury, to one są szybkie. I też możemy odnieść takie wrażenie właśnie, że jest jakiś porządek na tej scenie, jest to wszystko poukładane w różnych miejscach, a w dodatku jest okraszone też taką właśnie mikrodynamiką, że takie dźwięki czasami gdzieś, jak mamy te słuchaweczki, I gdzieś coś się tam dzieje hen hen, ale słyszymy po prostu taki atak, takie uderzenie, wyrysowanie tego fajne, no to robi wrażenie, szczerze, naprawdę robi to wrażenie. Robi to wrażenie. Tutaj z kolei, już Państwu wcześniej też mówiłem o tych słuchawkach i o tych zresztą też, ale robimy zestawienie, to więc teraz jest sparring 1 na 1. Te słuchawki, one grają bardziej troszeczkę na boki, ale one nie grają tak jak Superluxy daleko na boki. Ogólnie w moim odczuciu mają mniejszą scenę. Mają mniejszą scenę niż Superluxy. Jest dosyć precyzyjna, dosyć, ale nie tak ponadnaturalnie przerysowana w swojej orientacji różnych źródeł, jak w Superluxach. I tutaj dochodzimy do pewnego takiego meritum w tym wszystkim, ponieważ tak naprawdę bliższe natury całościowo, jakiejś prawdy sonicznej są zdecydowanie HiFiMany. Zdecydowanie HiFiMany. Natomiast, co też równie istotne, jeżeli na przykład ktoś z Państwa założy na uszy Superluxy i jego słuch, że tak powiem, nawyknie do tych pewnych dźwięków po kilku czy kilkunastu minutach, no to one faktycznie potrafią w tym takim, jeżeli nasz słuch będzie w stanie, nasza psychika zaakceptować pewne podbarwienia, to nie ma jakiejś tragedii, ale jest. One grają ogólnie, jakbym miał tak użyć takiego ogólnego określenia, no to te Superluxy są takie chude, mają takie uderzenie na basie, mają przestrzeń, mają taki oddech, ale są chude, chude, suche. Tutaj w tej konfrontacji tych słuchawek oczywiście. Tutaj HiFiMany są takie bardziej gęste, jeżeli chodzi o średnicę, pełne. To też nie jest jakiś mistrz świata, jeżeli chodzi o takie wypełnienie średnicy, ale w tej konfrontacji wychodzi lepiej. Wychodzi lepiej, wychodzi, no powiem, jeżeli chodzi o tą średnicę i wypełnienie, no to jest klasa lepiej tak naprawdę, klasa lepiej, tak bym to nazwał. Natomiast jeżeli uda nam się nie myśleć o tym, to Superluxy potrafią naprawdę niezły spektakl muzyczny zapewnić i te rysowanie tych źródeł pozornych, taka dynamika, uderzenie basu potrafi mi osobiście sprawić dużo frajdy. To są słuchawki, które przeważnie u mnie gdzieś tam leżą, a za każdym razem jak je zakładam, to one są takie, że niekoniecznie mi się chce je ściągać. One grają przyjemnie w tym swoim takim świecie, który same kreują, barw troszeczkę innych niż naturalne. Potrafią naprawdę bardzo ładnie stworzyć jakieś takie widowisko muzyczne, taką scenę. Tutaj z kolei mamy już bardziej klasowe brzmienie to jest. Tutaj mamy wyższej klasy brzmienie i I ta średnica, i wysokie tony, i te źródła pozoru, one nie mają takich właśnie mikro, takich dynamiki, jakichś dźwięków, które są hen, ale takie jak Superluxy, ale ja uważam, że one gdzieś jednak bardziej w sposób prawdziwy nam to wszystko rysują i czasami można odnieść wrażenie po Superluxach uf jest miło, ciepło i naturalnie bardziej na tych HiFiManach. No te wokale takie, fortepian, no wszystko brzmi lepiej. Ogólnie ma się takie, można mieć też czasami odczucie, że jeżeli nie ma gdzieś tam tego basu za dużo w nagraniu i gdzieś ta średnica tylko tak naprawdę jest, tutaj główne skrzypce gra, no to można powiedzieć, oj, te Superluxy takie bardzo, bardzo sobie słabe, ale a HiFiMany wtedy w ogóle brylują i w ogóle to i tak według mnie są lepsze słuchawki. Jeżeli chodzi o, powiedziałbym, prawdę, jakąś klasę wykonania, klasę brzmienia. I ja to też Państwu muszę jeszcze jakoś spiąć, bo to jest ważne. Te słuchawki Superluxy, one dzisiaj kosztują 92 zł. Powiem Państwu, że za 92 zł to są super fajne, świetne słuchawki. Super fajne, świetne słuchawki. Tu mamy planary, za 250 zł można kupić je na AliExpressie z wysyłką do Polski już w koszcie. To są super fajne, niedrogie planary. Naprawdę w obu wypadkach konfrontacja oczywiście wychodzi w pewnych aspektach naprawdę lepiej dla HiFiManów, chociaż w niektórych aspektach górują Superluxy. Natomiast ogólnie powiedziałbym tak, tu mamy świetną okazję, bo one były nawet tańsze za 82, teraz znalazłem najtaniej za 92 te Superluxy z wysyłką gdzieś na Allegro. To jest super fajna okazja. Jeżeli Państwo sonicznie będą w stanie zaakceptować te takie podbite wysokie tony głównie i taką troszeczkę wysuszoną średnicę, to potrafię zapewnić naprawdę super fajną frajdę. Naprawdę fajna, fajna zabawa. Tu mamy z kolei słuchawki za 250 zł. Dużo, dużo bardziej zrównoważone, z dużo bardziej naturalną średnicą, z dużo bardziej naturalnymi, wysokimi tonami. No i które brać, proszę <laughs> Państwa, które brać? Osobiście ja bym chciał <laughs> mieć i takie słuchawki, i takie. One nam troszeczkę co innego dają i w każdym wypadku, jeżeli mają Państwo naprawdę bardzo ograniczony budżet, okej, rozumiem, to naprawdę też spoko, naprawdę te słuchawki HD680 Superluxa, jeżeli ta ich prezentacja z tymi wysokimi tonami będzie odpowiadała, myślę, że to są bardzo, bardzo dobre słuchawki.
Za 250 zł HiFiMany, jeżeli mają Państwo te pieniądze, to są też bardzo dobre słuchawki. Bardzo dobre i powiem inaczej. To są dwie pary słuchawek, które osobiście uważam, że jak ktoś nie jest takim, nawet dla melomana, bo one całkowicie w inny sposób prezentują nam muzykę i dźwięk. I ja uważam, że fajnie mieć takie słuchawki w domu i takie. I zależnie od tego, czego słuchamy, i zależnie od tego, na czym słuchamy i jaki mamy nastrój, to <laughs> może się okazać, że jedne i drugie słuchawki będą świetnie się wpisywały w to. Więc tutaj nie mogę jednoznacznie jakiegoś zwycięzcy określić, no bo one mają inne ceny. Te są ponad dwa razy droższe, chociaż można powiedzieć, że te HiFiMany też niewiele kosztują, prawda? Ale są ponad dwa razy droższe od tych Superluxów, ale są też wygodniejsze, tak? Więc to są ciekawe i to są ciekawe naprawdę słuchawki. Naprawdę moje rekomendacje dla tego modelu, dlatego za to, że za niewielkie pieniądze można zrobić coś bardzo, bardzo fajnego, więc no tyle chyba dzisiaj. Można to oczywiście sobie posłuchać samemu, bo to jest chyba najlepszy sędzia i doradca dla nas. Co jeszcze Państwu chciałem powiedzieć na zakończenie? Chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, że czekam na te cały czas Arie Origgianiki. Nie wiem, czy przyjdą. Tydzień temu zapłaciłem w Thomannie. Pytałem się dzisiaj, czy te słuchawki kiedy będą. Pan mówi, że nie wie, że nie mają kontaktu od dystrybutora. Czyli tydzień czasu wpłacone pieniądze prawie 4000, a konsultant z Thomanna mówi, że nie wie, kiedy te słuchawki będą. No nie wiem, dobra, okej. Nie mówię, żebym się jakoś szczególnie bulwersował, ale troszkę wolałbym, żeby to inaczej wyglądało. Albo przy klikaniu bardziej, żeby mnie gdzieś system informował zakupowy, że nie wiadomo, kiedy te słuchawki będą. No ale jest jak jest. Jeszcze poczekam dzień, dwa, może trzy, a później poproszę o zwrot pieniędzy i te organiki kupię gdzie indziej, bo bardzo jestem ciekaw tych słuchawek. Może zawitają do mnie na stałe już. I jeszcze co Państwu powiem, pewnie się jeszcze pojawi jakieś porównanie tych HiFiManów z Superluxami HD330, może jeszcze z Arwanami też. Coś trzeba będzie jeszcze porobić, bo tak jak mówię, kupiłem te słuchawki na prezent, one niebawem znikną ode mnie. Może Państwo <laughs> mają jakieś propozycje szczególne, żeby z czymś się porównać. Jak będę miał, to też porównam chętnie. Na dzisiaj bardzo Państwu dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.